Witam z Iławy, nazywam się Remigiusz, prowadzę jednoosobową działalność gospodarczą pod szyldem AUTO27 i chciałbym Państwa zaprosić na krótką prezentację sprowadzonego świeżo przeze mnie z Niemiec samochodu Ford Mondeo z 2008 roku z silnikiem 1.6 o mocy 125 koni. Oczywiście w wersji kombi. Zapraszam i do zobaczenia za minutkę. Witam po krótkiej przerwie. Oferowane przeze mnie Mondeo pochodzi z 2008 roku. Jest to oczywiście kombi, wersja wyposażenia Trend. Mondeo w wersji kombi jest samochodem dość poszukiwanym przez wszystkich, którzy kochają przestrzeń, którzy lubią z niej korzystać i którzy naprawdę potrzebują samochodu większego. W segmencie D, segmencie medium car, raczej trudno znaleźć samochód, który będzie wykorzystywał lepiej przestrzeń we wnętrzu, przestrzeń bagażową niż Mondeo. Więc często jeżeli myślimy o rodzinnym kombi, to właśnie Mondeo przychodzi do głowy jako pierwsze. Tutaj mamy do czynienia z samochodem z 2008 roku, ale jest to samochód, który ma niewielki przebieg, tylko 164 tysiące kilometrów. Wynika to z faktu, że auto to posiadało jednego właściciela, jest z rynku niemieckiego i tam też było eksploatowane. Niesie to za sobą również zalety tego typu, że samochód zwyczajnie nie jest zjeżdżony, zniszczony. Pomimo upływu lat i swojego wieku, to Mondeo prezentuje naprawdę dobry stan wizualny i techniczny i będę Państwu chciał to wszystko na tym filmie zaprezentować.
Jeżeli chodzi o kolor tego egzemplarza, to jest to Morello Metallic. Bardzo ładny taki kolor, który mieni się w zależności od padania promieni słonecznych. Generalnie jeżeli chodzi o stan karoserii tego samochodu, ja będę za chwilkę przechodził z bliska przez kolejne elementy, żeby Państwu właśnie pokazać, jak wygląda stopień utrzymania tego konkretnego egzemplarza i będę tym zbliżeniami chciał też właśnie Państwa poinformować, że był on użytkowany w poszanowaniu. Więc zacznijmy od błotnika przedniego. Na nim nie ma żadnych rys, żadnych wgniot. Jeżeli chodzi o drzwi kierowcy, również są utrzymane bardzo ładnie, tylne tak samo. Mamy tutaj delikatnie taką niewielką ryskę, która została zaprawiona, więc tu akurat nie jest to jakiś wielki minus, jeżeli mówimy o 13-letnim samochodzie. Z tyłu tylna część tego auta, zarówno zderzak, jak i klapa, nie mają żadnych zniszczeń. Jeżeli chodzi o stronę pasażera, tylny błotnik również bez uszkodzeń, drzwi również, drzwi przednie pasażera również nie mają żadnych uszkodzeń. Błotnik przedni także, zderzak jest również bez odprysków, maska także zadbana bez odprysków. Mamy tutaj oczywiście także chromowane relingi, przyciemniane szyby i 16-calowe alufelgi. Opony to 225 65 na 16 firmy Michelin. Jeżeli chodzi o bieżnik tych opon, z przodu mamy jeszcze około 50% bieżnika. Tarcze i klocki hamulcowe są w dobrym stanie, tarcze nie mają rantu, klocki są grube. A przejdźmy teraz do tylnej części, do tylnych opon. Tylne opony mają, to są opony zimowe, mają jeszcze około 40% bieżnika. Tarcze są również bez zniszczeń, nie mają rantu, klocki także są jeszcze grube, więc na tą chwilę samochód nie wymaga żadnych nakładów finansowych. To jest dla Was bardzo ważne, bo kupując używany samochód chcecie, aby tych pakietów startowych, tych wkładów było jak najmniej i dlatego też postanowiłem kupić ten samochód. W mojej ofercie rzadko zdarzają się starsze samochody, ale kupuję wtedy starszy samochód, kiedy właśnie wygląda on dobrze i kiedy nie wymaga wkładów finansowych, co wpływa bezpośrednio na to, że pozytywne wrażenie robi ten samochód już przy pierwszym kontakcie. Samochód z 2008 roku, więc zwracamy uwagę na to, czy są jakieś ślady korozji w aucie. I będę Państwu pokazywał tutaj te doły drzwi, te newralgiczne miejsca, które też zawsze sprawdzacie, że nie ma tutaj śladów korozji.
Widać, że samochód był użytkowany, garażowany wręcz, bo naprawdę nie ma nawet purchelków, śladów żadnych, jeżeli chodzi o jakieś sytuacje korozyjne w tym samochodzie. To jest także zaleta tego egzemplarza. Niebywała zaleta. Myślę, że to jest ważna informacja, że tych śladów korozji w tym samochodzie zwyczajnie nie ma. Ford jest kompletnie przygotowany do rejestracji. Kupujący otrzymuje fakturę, jest zwolniony z podatku PCC3 2%. Nic już po prostu nie musisz załatwiać, wszystkie opłaty po mojej stronie, ty tylko do Wydziału Komunikację po tablice rejestracyjne i koszt to 256 zł. Samochód od jednego właściciela, czyli pełna dokumentacja, zarówno jeżeli chodzi o instrukcję, komplet kluczyków, oczywiście, co ważne, także pełna historia, faktury, książka serwisowa, więc dokumentacja skrupulatnie prowadzona dla tego samochodu. Myślę, że to także będzie burzyło kolejne Wasze znaki zapytania odnośnie tego egzemplarza. Jest on bezpośrednio przygotowany do eksploatacji, o czym także wskazuje tutaj zawarta razem z tym samochodem do kompletu jego historia i dokumentacja. To także jest chyba ważny element, że 13-letni samochód, ale posiada udokumentowany przebieg. To taka zaleta, z której trzeba wręcz korzystać. Przejdźmy teraz do bagażnika Mondeo, bo właśnie bagażnik tego modelu sprawia, że ten samochód jest tak funkcjonalny. Mamy tutaj oczywiście zasłaniającą roletę. Ja ją odsunę. W tym momencie do dyspozycji, kiedy fotele są złożone, mamy 554 litry, ale po rozłożeniu tej tylnej kanapy, która także jest dzielona, będziemy już mieli solidne 1750 litrów. To jest właśnie dobry wynik w klasie D i myślę, że tutaj akurat w tej kwestii nikt nie może Mondeo zagrozić. Jeżeli chodzi o utrzymanie bagażnika, to od razu rzuca tutaj się na oczy fakt, że nie były przewożone tutaj żadne towary, które mogłyby naruszyć jakoś jego powierzchnię, zarówno jeżeli chodzi o ten plastik dolny czy zderzak, nie jest tutaj zniszczone w zasadzie nic. Mamy także oczywiście welurowe dywaniki do kompletu, ponieważ w tej chwili są założone dywaniki gumowe. Pod pokrywą znajdziemy zestaw do naprawy koła. Zaznaczam tutaj, fabrycznie nie ma koła dojazdowego, jest po prostu zestaw naprawczy.
Więc tak wygląda bagażnik Mondeo i wszyscy użytkownicy, którzy właśnie eksploatują ten samochód, twierdzą, że bagażniki w Mondeo są jak z gumy. To znaczy tak naprawdę możemy do niego włożyć więcej niż na to wygląda. I tutaj akurat z tą informacją mogę się zgodzić. Zajrzyjmy do wnętrza, zaczniemy od tylnej części. No i też będę starał się tu Państwu pokazać te elementy tapicerowane, progi czy uszczelki, że pomimo wieku nie widać upływu czasu tak bardzo aż w tym aucie. Tym bardziej, że tapicerka jest naprawdę dobrze utrzymana, nie ma plam, przetarć. Zresztą w wnętrzu tego samochodu jest czysto i naprawdę przyjemnie, jeżeli chodzi także o zapach. Nie ma żadnego tutaj zapachu wilgoci, jest po prostu taki typowo zapach fordowski. Każdy, kto ma Forda, wie, o czym mówię. Więc ten stan oceniam na bardzo dobry, jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, ale zasiądę jeszcze do tyłu, bo chcę Państwu pokazać, jak tu kształtuje się ta przestrzeń. No więc Mondeo zaskakuje ilością miejsca, to jest bardzo ważny atut tego modelu, ponieważ nawet ja, będąc osobą większą, mam 1,86 m wzrostu, ważę powyżej 110 kg, więc mieszczę się tutaj bardzo dobrze, mam mnóstwo miejsca na nogi, wygodny do dyspozycji podłokietnik, regulowane są także zagłówki i mam jeszcze dość sporo miejsca nad głową, nawet kiedy mam czapkę z pomponem, <laughs> tak jak dzisiaj, no jeszcze nawet tym pomponem nie uderzam o dach, więc ta przestrzeń nad moją głową jest naprawdę duża. Jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą Forda Mondeo trzeciej generacji, no to jest ona po prostu poukładana. Tu niczego nie musimy szukać, wszystko jest ergonomicznie rozplanowane, jakość montażu też jest dobra, nic nie trzeszczy w czasie jazdy, spasowanie też jest dobre, materiały są dosyć miękkie, w dotyku też przyjemne, więc myślę, że pomimo tego, że jest to samochód z 2008 roku, nie będziemy tutaj odczuwali jakichś braków. Jest to wersja wyposażenia Trend, czyli to nie jest jakaś najbogatsza ze wszystkimi możliwymi dodatkami wersja, ale niekiedy nie o to po prostu chodzi, chodzi o to, żeby było wszystko, co jest potrzebne. No i w tym Mondeo mamy oczywiście do dyspozycji dość bogate wyposażenie. Ja o nim będę jeszcze Państwu w kolejnych etapach mówił, ale teraz skupimy się właśnie na tym, jak ta deska rozdzielcza wygląda, czy ma tutaj jakieś uszkodzenia. No i sami widzicie, że tego tutaj po prostu nie ma.
Przejdźmy teraz jeszcze do przedniej części, również pokażę te elementy. Tutaj mamy takie aluminiowe wstawki, zarówno jeżeli chodzi o tą tapicerkę u góry, również w rączce do otwierania drzwi także takie wstawki znajdziemy, które komponują się oczywiście wstawkami w desce rozdzielczej. Tapicerka materiałowa, na zewnątrz czarny materiał, w środku taki pikowany, zielonkawy element. Tutaj właśnie chcę pokazać, że te fotele nie są wysiedziane, przetarte, wytarte, zarówno jeżeli chodzi o fotel pasażera, jak i kierowcy, utrzymany jest poprawnie. To są właśnie takie ważne informacje, jeżeli chodzi o samochód, który ma już swoje lata. Chcemy, aby nasz nowy samochód, niezależnie od wieku, wyglądał i prezentował się dobrze. Mam wrażenie, że właśnie ten egzemplarz spełni te Wasze oczekiwania. Zajrzyjmy jeszcze od strony kierowcy, czy tutaj także koresponduje ta strona kierowcy z resztą wnętrza auta. No i widzicie uszczelkę, próg, pedały, dywany, oczywiście tutaj te dywaniki gumowe, fotel kierowcy, szczególnie boczek tego fotela, tak zwany element, który się wyciera najbardziej, kierownica, przyciski. Widzicie, drodzy Państwo, sami, że mogę tutaj śmiało mówić o tym, że samochód jest zadbany, bo zwyczajnie spodziewalibyśmy się, że w takim wieku auto będzie tych śladów użytkowania miało więcej. Ale zapewniam, że właśnie ten egzemplarz wyróżnia się tym, że tych właśnie uchybień jest tutaj naprawdę niewiele, więc na pewno jeżeli zasiądziecie do wnętrza tego samochodu, będziecie mieli poczucie, że siedzicie w samochodzie, które ma mniej zdecydowanie lat niż w rzeczywistości jest. Pod maską oferowanego Forda Mondeo znajdziemy silnik 1.6 Ti VCT 1596 cm3, który położony jest poprzecznie z przodu pojazdu. Moc, którą osiąga, to 125 koni mechanicznych, 92 kW. Osiąga tą moc przy 6300 Nm, czyli 1400 obrotów. Auto oczywiście posiada silnik benzynowy. Do zbiornika nalejemy 70 litrów paliwa, a średnie spalanie możemy osiągnąć na poziomie 7,5 na 100 km. Do setki Mondeo rozpędza się w 12,6 sekundy, a prędkość maksymalna to 190 km na godzinę. Silnik ten to jest znana i dobrze już rozpracowana przez wszystkich użytkowników wersja Duratec, ale tutaj jest ona unowocześniona, ponieważ zamontowano zmienne fazy rozrządu, co wpływa na płynność pracy tego silnika, na zmniejszone zużycie paliwa. Oczywiście jest to jednostka, która doskonale też nadaje się do ewentualnego montażu instalacji gazowej. Użytkownicy Mondeo w wersji kombi z tym silnikiem akurat chwalą sobie ten samochód właśnie przede wszystkim za bezawaryjność. I tutaj także nie brakuje generalnie mocy. Nie jest to oczywiście samochód sportowy. Myślę, że ten silnik spokojnie wystarczy wszystkim, którzy oczekują właśnie pełnej sprawności samochodu i bezproblemowej naprawy ewentualnych wymian filtrów czy ogólnie jeżeli chodzi o obsługę tego silnika, no to jest ona zdecydowanie prosta. Ten egzemplarz już miał wymieniony kompletny rozrząd, więc tutaj także odpada Wam koszt wymiany rozrządu. Oczywiście, tak jak o każdy silnik, trzeba dbać, regularnie zmieniać olej, serwisować. Serwis ostatni tego samochodu był na 159 tysięcy kilometrów, więc jeszcze jakieś 15 tysięcy kilometrów nie musimy tutaj zaglądać pod kątem zmiany oleju i filtrów. Słyszycie Państwo sami, pracuje on równo i dosyć cicho. Te silniki pracują na tyle cicho, że producent tutaj nie założył pokrywy dolnej, także maska nie jest wygłuszona. Jest to oczywiście wszystko fabrycznie, no ponieważ ten silnik nie generuje nadmiernych hałasów, więc te elementy są tutaj zbędne. Jeżeli chodzi o stan tutaj, co się dzieje pod tą maską, silnik nie ma wycieków, przede wszystkim żadnych zapoceń, wygląda, że był dobrze utrzymany. Samochód serwisowany, bezwypadkowy, tutaj wszystkie elementy są na swoim miejscu, wszystkie plastiki, osłony, niczego tutaj nie brakuje. Więc to są także takie ważne aspekty, jeżeli chodzi o auto używane, że pod tą maską wygląda wszystko dobrze, tak samo jak wnętrze czy po zewnętrznej stronie to auto, więc wszystko po prostu ogólnie tutaj do siebie pasuje. Wraz z Mondeo otrzymacie Państwo ode mnie komplet opon letnich. Dwie mają około 60% bieżnika, dwie około 40%, więc spokojnie jeszcze jeden, góra dwa sezony można na nich przejeździć. Znajdujemy się we wnętrzu, uruchomię teraz Forda.
Chcę Państwu po prostu zaprezentować, że gasną wszystkie kontrolki, nie ma żadnych usterek od strony elektroniki. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, no to oczywiście mamy pięciostopniową manualną skrzynię biegów. Tutaj znajdziemy panel Klimatronika. Klimatyzacja jest automatyczna. Dla obu stref możemy oddzielnie sobie wyregulować temperaturę, bądź manualnie sterować, tak jak standardowo to robimy, czy kierunkiem nadmuchu, czy siłą, albo właśnie wybrać tryb w pełni automatyczny. To Mondeo wyposażone jest w stację Sony, dzięki temu będziemy mieli tutaj lepszy dźwięk niż standardowo. Także mamy w obsłudze tutaj Bluetooth, czyli możemy sobie bezprzewodowo połączyć swojego smartfona, korzystać z naszego telefonu bez szukania jego, po prostu przez ten system głośno mówiąco możemy sobie połączenia wykonywać, rozmawiać z naszymi rozmówcami. Obsługa tego radia jest także bardzo prosta. Po lewej stronie mam przyciski funkcyjne, czy to do płyty, czy to do wyjścia AUX, czy to do radia, czy właśnie do telefonu. Mamy także oczywiście menu dla ustawień, dla połączenia naszego telefonu z Bluetooth, więc obsługa jest intuicyjna i prosta. Powyżej znajdują się przyciski, tutaj mamy wyłącznik systemu ESP, systemów kontroli trakcji, oczywiście włącznik świateł awaryjnych, jak i mamy do dyspozycji ogrzewanie przedniej szyby, co właśnie w Fordzie jest szeroko znane i właśnie chwalone, szczególnie w mroźne dni, ponieważ ułatwia nam to start w mroźny poranek do pracy. Tutaj mamy także ogrzewanie szyby tylnej. Kierownica w Mondeo jest wielofunkcyjna. Po prawej jej stronie znajdziemy przyciski do sterowania komputerem pokładowym. Mamy tutaj także dostęp do menu, w którym możemy personalizować sobie niektóre funkcje. Mamy oczywiście także tutaj dostęp do radia, do zmiany stacji za pomocą kierownicy, podgłaszanie, ściszanie. Tu za pomocą tej manetki obsługa głosowa działa po angielsku. Mamy tutaj także możliwość połączeń, odbierania połączenia, kończenia tegoż połączenia. Lusterko wsteczne jest fotochromatyczne, a słoneczka są z lusterkami i z podświetleniem. Tutaj także włącznik świateł, mamy czujnik zmierzchu, więc automatycznie nam się zapalają światła mijania po zmierzchu, regulator reflektorów i regulator natężenia oświetlenia deski rozdzielczej. W Mondeo wyposażone jest w elektryczne lusterka po dwóch stronach, także mamy panel elektrycznych szyb, wszystkie cztery szyby są elektryczne. Dodatkowo także oczywiście możemy zablokować działanie mechanizmów szyb tylnych, dlatego żeby przykładowo dzieci nam się nimi nie bawiły. Jeżeli chodzi o wyposażenie w bezpieczeństwo, to Mondeo wyposażone jest oczywiście w poduszki powietrzne przednie, mamy również poduszki powietrzne w fotelach, jak i kurtyny powietrzne przez cały samochód.
Ogólnie, jeżeli chodzi o właśnie eksploatację Mondeo, to przyznam szczerze, że mamy tutaj na wyposażeniu w zasadzie wszystko, co jest potrzebne. No nie ma tutaj żadnych wodotrysków, super jakiegoś wyposażenia, ale jest wszystko to, co będzie nam sprawiało, wydaje mi się, codzienną przyjemność w użytkowaniu tego samochodu i będzie sprawiało to wyposażenie, że nie będziemy mieli tutaj poczucie skomplikowania. Zajrzyjmy jeszcze do schowka, no bo w schowku właśnie tutaj po lewej stronie znajduje się gniazdo AUX. Możemy dzięki temu podłączyć zewnętrzne źródło muzyki. Kiedy już zasiądziemy do Mondeo i będziemy pokonywali krótką nawet jazdę próbną, da się zauważyć, że ten egzemplarz, jeżeli chodzi o stan techniczny, no nie wymaga żadnych uwag. Sprzęgło działa płynnie, skrzynia biegów również, układ kierowniczy pracuje poprawnie, samochód tłumi nierówności, nie ma żadnych luzów, żadnych po prostu niepokojących sygnałów od strony zawieszenia. No a jeżeli chodzi o samą jazdę Fordem Mondeo, no to oczywiście jest to samochód przestronny, duży, więc wakacyjne, urlopowe wyjazdy z całą rodziną nie będą dla niego wyzwaniem. Fordy Mondeo to także samochody ciche, samochody, które są przyjazne dla kierowcy pod względem komfortu jazdy, bo przy wyższych prędkościach tutaj także nie ma przewiewów, wiatru, szumów, no i przede wszystkim też nie skrzypi deska rozdzielcza, żadne elementy plastikowe nie przysparzają jakichś dysonansów w czasie jazdy Fordem Mondeo. Silnik ten 125-konny, on nie jest mistrzem sprintu czy mistrzem maksymalnych prędkości, ale proszę Państwa, powiem szczerze, on sobie naprawdę z tym samochodem radzi i wciśnięcie gazu, ja jestem w tej chwili na trzecim biegu, powoduje, że samochód przyspiesza płynnie, bez najmniejszych problemów. I jest to też trochę taki wysokoobrotowy silnik, więc wchodząc już na te wyższe obroty, naprawdę mamy wrażenie, że siedzi pod maską silnik większy niż jest w rzeczywistości. I tak sobie pomyślałem, że na pewno tej mocy Państwu w tym samochodzie nie będzie brakowało. I mimo tej opinii, że 1.6 do Forda Mondeo Kombi to jest za mało, powiem szczerze, że dla mnie, ja jeździłem już dużo razy Fordem 2 litry z tym silnikiem dwulitrowym, więc no nie ma jakiejś specjalnej różnicy, jeżeli chodzi o przyspieszenie tego samochodu. Także odczucia są naprawdę pozytywne. Promień skrętu Mondeo też jest bardzo fajny. Pomimo tego, że jest to duży samochód, to manewrowanie tym samochodem nie jest w jakiś tam sposób utrudnione. Ja jeszcze tutaj też wjadę na troszeczkę taką gorszą, wyboistą drogę z betonowych płyt, żeby właśnie potwierdzić i ugruntować się w tym przekonaniu, że jest tu cisza, że zawieszenie fajnie tłumi te nasze nierówności, polskie nierówności, bo nie jest ono też tutaj skomplikowane, więc naprawy zawieszenia Mondeo też nie będą drogie, no co też ma pozytywny wpływ na całokształt, no bo wiadomo, używany samochód chcemy, żeby tych kosztów nie generował nam zbyt dużo i myślę, że Mondeo tutaj na pewno sprawdzi się Państwu, jeżeli chodzi o ten element. Więc, drodzy Państwo, reasumując, Ford Mondeo to troszkę taki złoty środek dla samochodu dużego, niezbyt drogiego, komfortowego, bezpiecznego. Myślę, że on ma naprawdę szereg zalet. No i jeżeli chodzi o ten konkretny egzemplarz, to ma na pewno ładną barwę, jest na pewno dobrze utrzymanym samochodem, więc dlatego go też kupiłem i z czystym sumieniem włączyłem do swojej oferty. O, tutaj już solidne dziury. No i powiem, że naprawdę kierowca jest skutecznie tu izolowany od tych wszystkich nieprzyjemnych dźwięków, tych wszystkich dziur. Można nawet sobie się pokusić o stwierdzenie, że no nawet w samochodach nowszej generacji nie odnajdziemy większego komfortu. Samo przyspieszenie także, bez najmniejszych problemów samochód, hamowanie również, nawet pokonałem podczas hamowania taką hopkę, więc żadnych tutaj nieprzyjemnych dźwięków. Proszę Państwa, jeżeli macie ochotę na sprawne, dobre Mondeo, dobrze utrzymane od jednego niemieckiego właściciela, a niemieckiego to jest ważne, bo ja uważam, że samochód eksploatowany w niemieckich warunkach to jeszcze jest troszeczkę na pewno w lepszym stanie niż eksploatowany samochód w polskich warunkach. Tutaj mamy także 164 tysiące kilometrów przebiegu, więc nie jest to duży przebieg na 13-letni samochód. No, także zapraszam do AUTO27, do Iławy, województwo warmińsko-mazurskie. Jeżeli poszukujecie Forda Mondeo, który będzie spełniał szereg Waszych oczekiwań, to zapraszam. Chętnie Państwu ten samochód jeszcze zademonstruję i pokażę w szczegółach.